Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny haul zakupowy. Właściwie to będzie już ostatni w tym roku haul zakupowy, bo dzisiaj mamy Sylwester i wybraliśmy się na zakupy w Biedronce i w Lidlu. I w sumie Wam tutaj pokażę, mam długaśny paragon z Lidla. Tyle wyszło, ale jeszcze z butelkomatu obniżyło nam cenę. No i tyle zaoszczędziłam, także sporo. No i tutaj z Biedronki 65 zł, także w sumie około 750 wyszło za te zakupy. I już Wam pokazuję, tutaj mam zagrzewkę mleka w butelce, bo było w promocji, opłacało się. No i dwie zgrzewki coli tej Lidlowej. I już tu przechodzimy do zakupów z Biedronki i z Lidla. Zakupy są pomieszane, także lecimy po kolei. Wrapy, tortille, cukier waniliowy, ale to takie duże opakowanie, 300-gramowe. Papier toaletowy nawilżany. Mozzarella, mamy 4 sztuki, bo była promocja 2 plus 2, także wzięłam 4 sztuki. Gdzieś tam będzie. Oczywiście mój ulubiony, ukochany twaróg z Bychawy. 3 jogurty naturalne do sałatek, surówek i do jedzenia. Ser Liliput w kawałku. Będę robiła dzisiaj na kolację sylwestrową, że tak powiem, pizzę taką domową z kurczakiem, także ser. Tutaj marchewka do jedzenia dla królika. Przyprawy też będą bazylia, przyprawa do ryb z nutą cytryny. Tutaj mam jakąś kiełbasę śląską, chyba z szynki, na przecenie. Także wzięłam. Wędlinka też na przecenie, 50% mniej. Pierś z kurczaka, pierś z indyka 2 razy. I z kurczaka też była 2 razy, ale gdzieś tam będzie. W promocji oczywiście były filety z piersi kurczaka po 15 zł z kuponem Lidl. Także wzięłam w sumie 4 opakowania, bo na jeden kupon można wziąć było 5 kilo. A że tu miałam kilo z kawałkiem, więc wzięłam po prostu 4 takie opakowania tej promocji.
Jeszcze jedno, tak. 4 opakowanie filetów. Tutaj Artur sobie wziął Sprite'a. Wiktorek Fantę. 2 banany. Tutaj Michał wziął sobie jakiś specjał mięsny z golonką wieprzową. Marchewka z groszkiem 2 razy wzięta, ale nie wiem, gdzie drugie opakowanie. Szpinak. Koncentrat pomidorowy, bo będę po nowym roku robić bigos. Sos do tortilli. No i 2 razy taki duży majonez. Był po 9 zł z Kani. On 830 ml. Był przeceniony, no bo już jest po świętach. Także dwa takie słoiki. U nas majonez idzie. No i siatka pierwsza z głowy. Teraz chipsy. Tu mam monsterki o smaku pizzy. I w Lidlu była taka promocja 2 plus 1 na wszystkie chipsy. Także chłopcy wzięli monsterki. Jedne klasyczne i 2 razy pizza. Także będzie na przekąski. Miks sałat klasyczny. Tutaj taką przyprawę z Kani Natura. Szczypta smaku. Tu oczywiście jest kapusta. Dwie główki na bigos i 8 butelek perły, bo była też promocja w Lidlu, że 8 w cenie 4. Czyli 8 butelek, a zapłaciliśmy za 4. Także tutaj te dwie rzeczy i nie będę już tego wyjmować, tylko to zestawię. O! I przechodzimy do kolejnej siatki. Tak samo promocja z kabanosami była 2 plus 1, także na kabanosy z Pikok. I wzięłam jedne z serem cheddar, drugie takie zwykłe z serem i jedne 100% z kurczaka. Tutaj Artur wziął jakieś te takie krakersy, coś w tym stylu. Takie o zwierzątkowe. Kakao w promocji było, a chłopcy piją kakao, zwłaszcza Wiktor kakao z tymi mini piankami. Tutaj Artur wziął te lubisie misie. W Biedronce Wiktorek wziął tego donuta, takiego z czekoladą. Tu dalej mamy te przyprawy do ryb.
Skończyła mi się w domu, wzięłam sobie już na zapas, a w Lidlu była na wyprzedaży, że tak powiem. Dwa razy czosnek granulowany. Kolejny miś. Kolejne mozzarella. Ja wzięłam sobie croissanta. Tu Michał wziął jakąś taśmę taką zieloną. I wzięłam tutaj ser sałatkowo-kanapkowy z Pilosa, taki a la feta, półtłusty. To już chyba czwarta mozzarella. Bazylia. Kolejne misie. Pasta jajeczna ze szczypiorkiem, a druga jajeczna z bekonem. Tutaj mam te musy owocowe z pokemonowe Eevee i Pikachu. Tu kolejne Pikachu i znowu Eevee. No oczywiście chłopcy zobaczyli w telewizji oczywiście reklamę, że Wojanek nowy smak o gumy balonowej. No i mówią, że musimy do Biedronki pójść, żeby zobaczyć, czy są. No i była świeżo wystawiona paleta i ludzie, kurczę, brali z grzewkami. Ja nie wiem, co to jest za fenomen, ale wzięli sobie wojanki. Ja mówiłam po jednym, a tatuś im powiedział, a weźcie sobie po dwie. No i <laughs> mamy 4 butelki wojanków o smaku gumy balonowej. Po prostu niesamowity fenomen. Oczywiście Wiktorek zobaczył, że jest szampan Piccolo borówkowe. No i wiadomo, trzeba było wziąć. <laughs> Ja dla siebie wzięłam, no bo dzisiaj rano wzięłam, to prawda, ostatni antybiotyk, no ale stwierdziłam, że no nie bardzo jeszcze <laughs> mogę wypić jakiś alkohol, że tak powiem. Piję okazjonalnie, no ale stwierdziłam, że sobie wezmę piwo, takie zerówkę i mam tu wiśnię z cytryną. No i Wiktorek jeszcze z okazji Sylwestra chciał ciasto. Tu jest jakiś ciasteczkowy bit. I jeszcze upieczemy muffinki czekoladowe. Także takie imprezowe menu, <laughs> że tak powiem. Ta pizza domowa, te ciasto. I jeszcze tutaj będzie coś, co pokażę Wam. Dwa razy chleb tostowy.
Tutaj pomidory. Miałam ochotę na pomidory. I tutaj znalazłam takie jedyne pomidory malinowe. Co prawda nie przepadam za nimi, za malinowymi, ale nieważne. Niedoskonałe. Z Polski. Polskie pomidory. Kilogramowe za 14 zł. Tylko dlatego, że są niedoskonałe. Czyli tu mamy dwa duże, takie dwa mniejsze. Mnie to nie przeszkadza, także wzięłam pomidory, bo miałam ochotę na po prostu pomidory na kanapkę. Tutaj na przecenie w Lidlu, tylko opakowanie jest rozwalone. Takie świąteczne talerze. Dwa. I one kosztowały 27 zł, a teraz po świętach są przecenione na 13,50, czyli za pół ceny. I już Wam pokażę. Artur, pomóż mi. Tak, Artur mi pomaga dzisiaj w holu. Tak to wygląda. Taki mniejszy talerzyk. I pod spodem większy. Merry Christmas. Także takie dwa talerzyki świąteczne wzięłam. I tutaj jeszcze dzisiaj na Sylwestra zobaczyliśmy to i stwierdziłam, że spróbujemy. Jest to jakiś Chicken Box Select Chef. I powiem Wam, że on normalnie kosztuje chyba 25 zł było. A dzisiaj był przeceniony, znaczy się przeceniony, po prostu w promocji i za taki jeden box 20 zł. Także stwierdziłam, że a spróbujemy. W środku są nuggetsy, stripsy i skrzydełka oraz dwa sosy. Także wzięliśmy z okazji też Sylwestra takie o kubełki na przekąski. I kolejna siatka za nami, została nam już ostatnia. Powiem Wam, że sporo rzeczy też wzięłam na promocji, jakichś przecenach. Tu Wiktorek wziął sobie kiełbasę z karczmy pieczono. Zawsze Wam polecam tą kiełbasę, jest przepyszna. Tutaj Michałowi się zachciało jeszcze makreli. Tutaj w promocji była jakaś osełka z indyka o smaku maślanym. Także wzięłam do spróbowania. Tutaj wzięłam taką kiełbasę podwawelską. Ja już ją raz kupowałam i ona jest bardzo dobra też. I z myślą do bigosu. Tutaj też wzięłam kiełbasę jakąś kruchą od Krajana z Pikok. Też była w promocji, stwierdziłam, że spróbujemy, bo nie wiem, czy ją próbowaliśmy, czy nie. Dalej tutaj pierś wędzona z kurczaka. Tu jedną udało mi się wziąć z przecenioną, a drugą wzięłam normalnie. Także tutaj się zrobi na obiad jakiś Kurczak w sosie, znaczy się kurczak, no ta wędzone, pokroję kosteczkę, do tego jakiś sos serowy czy coś i z makaronem. Taki o, szybki obiad będzie. Dwa razy masło. Tutaj Michał znalazł taki ładny boczek, bardzo ładny. Dwa razy wzięłam ser Goudy z Polmleka. Był 15 zł za kilogram. A z marki własnej lidlowskiej ser Gouda był za 27 zł kilogramowy. A tutaj mam za 2 kilo 30 zł zapłaciłam. Także wzięłam, a u nas ser idzie. Tutaj dalej mam schab z liściem laurowym. Dalej tu mam boczek wędzony surowy. Na niedzielę może zrobię jajecznicę i do tego właśnie bekon taki usmażę. O, kolejna pierś z kurczaka z przeceny. Tutaj szynka wieprzowa wędzona. O, tutaj wzięłam łazanki z kapustą i z grzybami. To wzięłam dla siebie tak do zjedzenia. Tutaj groszek taki zielony, mrożony do zupy groszkowej. Tutaj mam takie obiadki, one były w promocji, ale sobie pomyślałam tak, że jutro nowy rok, nie będzie mi się chciało pewnie gotować, jak północy człowiek nie będzie spał i tak dalej. Twierdziłam, że na szybki obiad po prostu takie obiadki, zwłaszcza że były w promocji. Koło 7-8 zł za dany rodzaj, także naprawdę, jeśli szukacie coś na szybki obiad do zjedzenia na ciepło, to ja naprawdę polecam Wam te takie obiadki, bo są bardzo smaczne, już testowałam. Także jutro nie będę już gotować obiadu. Każdy wziął swoje ulubione smaki, że tak powiem. O, druga marchew z groszkiem. Tutaj ja dla siebie wzięłam jakiś makaron ryżowy z kurczakiem w sosie w stylu azjatyckim z nasionami sezamu i przeceniony był właśnie. To ja dla siebie wzięłam na obiad jutro, a tutaj chłopaki mają tamte. Tutaj wzięłam pielmieni z mięsem z kurczaka, bardzo dobre są. Tutaj mamy oczywiście parówki dla parówkożercy i kurczak udo. W promocji było chyba po 6,50 za kilogram. Także wzięłam uda i Podudzia. No i tyle. Także tak się przedstawia haul zakupowy ostatni w tym roku za te 750 zł około, tak w przeliczeniu na szybko, z moim pomocnikiem i tutaj takim niewidzialnym pomocnikiem z Everest. Tak. No. Także <laughs> Everest tutaj do Was wychodzi i się pożegnać. Dobrze, kochani, ja Wam życzę wystrzałowego Sylwestra, udanej zabawy, a ja tutaj teraz to sprzątam. I tyle. Do następnego razu.